Dziękuję bardzo, panie marszałku, panowie ministrowie, Wysoka Izbo. Rzeczywiście program prac Komisji Europejskiej na 2013, ale także stanowisko rządu w tej sprawie było przedmiotem dyskusji naszej komisji. I muszę powiedzieć, że te wszystkie ogólne tematy, które tutaj poruszył i pan wcześniej komisarz, i pan minister, one komisja uznała, że są niezwykle istotne, chociażby takie, które dotyczą lepszego zarządzania gospodarką, finansowania, pogłębiona współpraca bankowa i fiskalna, czyli odbudowa zaufania po kryzysie finansowym i gospodarczym jest niezwykle ważna, kluczowa. Tak samo kwestie związane z polityką energetyczną, ze środowiskiem, tak samo jednolity rynek, konkurencyjność, a więc te ogólne zagadnienia, które są wymienione i w programie pracy, i w ocenie rządu, uznaliśmy, że są niezwykle ważne. Natomiast to, co jest istotne dla prac naszej komisji, to jest to, co się pojawi w szczegółowych proponowanych regulacjach prawnych, które będą w czasie tego roku do nas napływały, bo na tym poziomie ogólności nie mamy wątpliwości, że te zagadnienia są wszystkie ważne. Natomiast co dotrze do nas, to to będzie ważniejsze. I tutaj muszę zwrócić uwagę, że spodziewane są w tym roku kalendarzowym pewne inicjatywy ustawodawcze. Kilka z nich jest niezwykle ważnych. Jedna dotyczy wzmocnionego partnerstwa na rzecz badań naukowych, innowacji. W tej chwili realizowany w Unii Europejskiej jest program Horyzont 2020, czyli on jakby odpowiada tej strategii Europa 2020, gdzie przewidziane są dużo większe środki niż były w programach ramowych. W tych programach ramowych były środki na poziomie około 50 miliardów euro. W tej chwili w tym horyzoncie 2020 jest planowanych 80 miliardów euro, a więc to znaczenie tej problematyki będzie niezwykle ważne i regulacje istotne. Druga rzecz, to co dotyczy usprawnień dotyczących systemu, dotyczących podatków VAT poprzez przegląd struktury stawek. Dalej to, co dotyczy energetyki, myślę, że ważne będzie, to są nowe ramy dotyczące klimatu i energii do roku 2030. Dalej też są to ramy dotyczące oceny środowiska, klimatu, energii, które mają umożliwić bezpieczne Niekonwencjonalne wydobywanie węglowodorów, ten temat był tutaj poruszany. Dalej jest to, co ważne, kwestia też związana z obniżaniem kosztów rozmieszczania infrastruktury szerokopasmowej, ale więc dalej to, co usprawnia funkcjonowanie jednolitego rynku, to jest kwestia e-faktur, e-marketu. O tym Polska w czasie swojej prezydencji dużo mówiła i przykładała do tego ogromne znaczenie, a w tej chwili mają się pojawić inicjatywy ustawodawcze. No i to, co jest chyba w tej chwili takim tematem gorącym, to jest walka z bezrobociem. I tutaj też będziemy zwracać uwagę na to duże bezrobocie, o którym mówił i pan komisarz, i ten temat był poruszany, szczególnie wśród młodzieży. I tam planowane są rozwiązania w postaci paktu dla młodzieży, czy nawet gwarancji dla młodzieży. Myślę, że to będzie ważne nie tylko dla tych państw, gdzie jest największe bezrobocie w tej grupie młodych, a dochodzące prawie do 50%, ale również i dla Polski. I tyle, jeżeli chodzi o te szczegółowe tematy, więc tak jak zawsze to pozwala komisji lepiej przygotować się do dyskusji na te potem już szczegółowe propozycje. Natomiast ja chcę się odnieść jeszcze na koniec do dwóch kwestii. Kwestii dotyczącej strategii Europa 20. Pan komisarz mówi, że to jest tak jakby w kontekście kryzysu schodzi to nieco na drugi plan. Mnie się wydaje, że tak nie jest, dlatego że wiele z tych elementów, o których przed chwilą mówiłem i o których mówił pan komisarz, one są częścią strategii Europa 2020, gdzie mówi się o nowych technologiach, o innowacjach, gdzie mówi się o bezrobociu, bo przecież to był też fundament strategii lizbońskiej, tutaj powtórzony, gdzie głównym powodem jej przyjęcia było ograniczenie bezrobocia. Więc to jest dalej aktualne i to jest częścią tej strategii Europa 2020 i wszędzie tam, gdzie mogę, to apeluję o to, żeby były nie tylko te roczne sprawozdania w ramach semestru europejskiego, ale żeby na przykład po 1/3 tego okresu do 2020 ukazał się raport całościowy, żebyśmy mogli powiedzieć, że nawet cząstkowa realizacja jest w takim, a nie w innym miejscu i żebyśmy nie musieli w 2020 roku mówić, że to była strategia też papierowa i która nie została zrealizowana. I ostatnia rzecz, ja zapytałem o kwestię związaną z dostosowaniem prawa unijnego do traktatu lizbońskiego i tych aktów ustawodawczych, aktów delegowanych. Pan komisarz odpowiedział, że no, Może się tutaj pospierać, że jest kwestia oczywiście złotego środka. Nasza Izba, nasza komisja uznała, że w paru miejscach kwestie, które wydaje się, że są niezwykle istotne, one są odsuwane do aktów delegowanych i wtedy one nie są poddawane ocenie parlamentów narodowych. I w naszym widzeniu wydaje się, że ten złoty środek nie jest w tym miejscu, gdzie widzi to komisarz. Po prostu mamy różne patrzenia na tę sprawę i dlatego pytałem o jakieś procedury czy kryteria, które są przyjęte, bardziej obiektywne, które ten złoty środek nakreślają. Także tu zdaje się, że pozostaniemy w takim stanie, w jakim jesteśmy i będziemy dalej tam, gdzie uważamy, że nie jest to złoty środek, będziemy te swoje uwagi w tych sprawach zgłaszać. Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.